Zapalenie zatok przynosowych. Zapalenie zatok przynosowych to zapalenie błony śluzowej zatok, zwykle rozwijające się po infekcji wirusowej górnych dróg oddechowych. Najczęstsze czynniki bakteryjne: Streptococcus pneumoniae, Haemophilus influenzae, Moraxella catarrhalis. Objawy: zatkany nos, wyciek z nosa, ropna wydzielina, ból lub uczucie ucisku twarzy, ból głowy nasilający się przy pochylaniu, gorączka, osłabienie. Diagnostyka kliniczna. Badania obrazowe, tylko w przypadkach powikłanych lub przewlekłych. Leczenie. W większości przypadków wirusowych leczenie objawowe. Płukanie nosa solą fizjologiczną. Leki przeciwbólowe i przeciwzapalne, paracetamol, ibuprofen. W przypadku podejrzenia infekcji bakteryjnej. Amoksycylina pięćset miligramów do jednego grama co osiem godzin przez siedem do dziesięciu dni. Alternatywnie amoksycylina z kwasem klawulanowym w ciężkich zakażeniach. Z punktu widzenia egzaminacyjnego. Po pierwsze, większość zapaleń zatok to infekcje wirusowe. Po drugie, antybiotyki stosuje się tylko w wybranych przypadkach. Po trzecie, poprawa powinna nastąpić po czterdzieści osiem do siedemdziesięciu dwóch godzinach leczenia objawowego. Angina, zapalenie gardła i migdałków. Angina to ostre zapalenie gardła i migdałków podniebiennych, zwykle o etiologii wirusowej lub paciorkowcowej. Objawy: ból gardła nasilający się przy połykaniu. Gorączka powyżej trzydziestu ośmiu stopni. Powiększone węzły chłonne szyjne przednie. Naloty na migdałkach w anginie paciorkowcowej. Kryteria Centora ułatwiają rozpoznanie paciorkowcowego zapalenia. Gorączka. Brak kaszlu. Powiększone i bolesne węzły szyjne. Naloty na migdałkach. Wiek poniżej piętnastu lat, dodatkowy punkt. Diagnostyka. Szybki test antygenowy lub posiew wymazu z gardła w niejasnych przypadkach. Leczenie. W infekcji wirusowej leczenie objawowe. W infekcji paciorkowcowej penicylina fenoksymetylowa pięćset miligramów co dwanaście godzin przez dziesięć dni. W przypadku alergii klarytromycyna lub klindamycyna. Z punktu widzenia egzaminacyjnego. Po pierwsze, anginę paciorkowcową należy leczyć antybiotykiem w celu zapobiegania gorączce reumatycznej. Po drugie, stosuje się penicylinę przez dziesięć dni. Błonica. Błonica to ostra bakteryjna choroba zakaźna wywoływana przez Corynebacterium diphtheriae. Przebiega z tworzeniem błon rzekomych w gardle, krtani, nosie lub na skórze oraz toksycznym uszkodzeniem serca i układu nerwowego. Objawy: ból gardła, chrypka, gorączka, trudności w połykaniu, błony rzekome o szarawym zabarwieniu, trudne do usunięcia, powiększenie węzłów chłonnych szyjnych, obrzęk szyi, tak zwany szyja Nerona.
Powikłania. Zapalenie mięśnia sercowego. Polineuropatia. Niewydolność oddechowa przy zajęciu krtani. Diagnostyka. Posiew z błon rzekomych. P C R na toksynę błoniczą. Leczenie. Surowica antytoksyczna, im wcześniej, tym lepiej. Antybiotykoterapia. Penicylina prokainowa domięśniowo lub erytromycyna doustnie pięćset miligramów co sześć godzin przez czternaście dni. Profilaktyka. Obowiązkowe szczepienia D T P dzieci. Dawki przypominające co dziesięć lat u dorosłych. Z punktu widzenia egzaminacyjnego. Po pierwsze, błony rzekome, powikłania sercowe i neurologiczne są kluczowe. Po drugie, leczenie to surowica i antybiotyk. Jeśli podoba Ci się ten podcast i chcesz być na bieżąco z kolejnymi odcinkami, zasubskrybuj nasz kanał. Twoje wsparcie pomaga nam tworzyć jeszcze lepsze materiały edukacyjne dla lekarzy.